Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałbym wam się spytać, może nie spytać, a poprosić, albo nie poprosić, tylko oznajmić, że będzie na moim kanale coś takiego, takie może odcinki z dwa lub z trzy odcinki pod tytułem Wojna Zamków. I ta Wojna Zamków będzie właśnie na tej mapie. Przed chwilą została wygenerowana, jeszcze nic tu nie ma. Ale będą tak, będą trzy drużyny, które będą forty-, fortyfikować swoje twierdze, swoje zamki, które samemu wybudują. I na czym będzie polegała, na czym będzie polegała ta mapa? Otóż będziemy rozmawiać, będą drużyny po dwie osoby i będziemy ze sobą rozmawiać przez Skype'a, ale nie wszyscy naraz, żebyśmy nie wiedzieli, gdzie nasze kryjówki, gdzie nasze zamki są. Największą zabawą będzie, gdy zaatakuje ktoś z zaskoczenia na przykład, nie będzie wiadomo, gdzie on jest i trzeba będzie po prostu zaatakować w taki sposób, żeby nikt nie wiedział, tak jak już powiedziałem. Trzeba będzie ufortyfikować swoje, swoją twierdzę, wszystko się, jeżeli ktoś chce się zgłosić, bo o to chciałem was się spytać, kto chce się zgłosić, dwa miejsca są, dwa miejsca dla was, te dwie osoby, które się zgłoszą, i zgłoście się i napiszcie, dlaczego chcielibyście wystąpić, y, w tym nie tylko odcinku, ale pograć po prostu na tym serwerze, budując sobie zamki i później staczając wojnę. Y, Napiszcie w komentarzu, bo naprawdę może być to niezła przygoda z budowaniem zamku i później z atakiem, jeszcze z ufortyfikowaniem wszystkiego. Może być naprawdę ciekawa zabawa. To dwa miejsca są. Kto chce, ten niech napisze. Zgracie się w jedną drużynę, dwie osoby. Jeżeli wam nie będzie odpowiadał partner z drużyny, to możecie oczywiście pisać. A to ja wtedy napiszę w komentarzu jeszcze do tego filmu. A więc zgłaszajcie się, będziecie stanowić jedną drużynę, jedną z trzech drużyn albo czterech, nie wiem, zależy ile osób się zgłosi, może, może będą nawet cztery drużyny. Im więcej osób się zgłosi, tym może będzie więcej drużyn i gwarantuję wam, że będziecie na YouTubie. A więc trzymajcie się, cześć.